Witam wszystkich. Dziś pokażę swój zakwas, omówię go trochę szerzej. Jest to zakwas żytni, zakwas z mąki żytniej dwa tysiące i zakwas z mąki żytniej siedemset dwadzieścia. Podstawa chleba. Bez nich nie ma chleba. Powiem, co to jest zakwas, troszkę o dokarmianiu, do czego się używa, jakie są fazy, stany zakwasu. Zakwas chlebowy jest to mieszanina wody i mąki, w tym wypadku mąki żytniej, w którym żyją szczególne dzikie drożdże, bakterie kwasu mlekowego, bakterie kwasu octowego. Można powiedzieć, że jest to takie żywe zwierzątko, które dokarmiamy mąką żytnią i wodą. Jak powstaje zakwas? Zakwas powstaje poprzez dodanie do odpowiedniej ilości mąki żytniej tej samej ilości wody. Czyli na przykład pięćdziesiąt gram mąki żytniej, pięćdziesiąt gram wody. Tak przez kolejne siedem dni mamy już gotowy zakwas po siedmiu dniach. Ja uważam osobiście, że yy, zakwas, który jest krócej robiony, krócej wytwarzany niż siedem dni, nie jest do końca takim dobrym zakwasem. Ja przynajmniej dla siebie i na swój użytek robię zakwas, który ma więcej niż siedem dni. Z tego zakwasu korzystam. Piekę dużo, dlatego ten zakwas jest w słoikach. Mam takich słoików kilka. Tutaj pokazuję tylko dwa, bo to jest, tak jak powiedziałem, to jest inny zakwas, to jest inny zakwas. Mąka ta sama, żytnia, ale granulacja mąki jest inna. Ten jest siedemset dwadzieścia, ten jest z dwa tysiące mąki. Oczywiście yy, mąka, jeżeli typ mąki wyższy, zakwas będzie bardziej yy, rósł, więcej będzie rósł, będzie on bardziej, bardziej bąbelkował, będzie więcej pęcherzyków powietrza, będzie po prostu mocniejszy. Może być również zakwas pszenny, ale to temat na inny filmik, nie dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się tylko i wyłącznie zakwasem żytnim. Będziemy dokarmiać zakwas. Ja dokarmiam zakwas po dwieście gram. Mam przygotowaną mąkę mm, żytnią, mąkę siedemset dwadzieścia, którą dodam do tego słoika. Przesiewamy dwieście gram. W moim wypadku dwieście gram. U Was to może być dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, w zależności ile tego zakwasu, jak dużo tego zakwasu potrzebujecie. Yy, powiem, Tak, zakwas wykorzystujemy głównie do wypieku chleba. Możemy go dodać również do ciasta na pizzę. Wtedy jest to ciasto takie troszkę lepsze, lepsze na smak, takie bardziej szlachetniejsze, bardziej wyraziste. Z zakwasu również możemy zrobić yy, żurek, nasz domowy żurek. Będzie nam potrzebna jeszcze łyżka yy, i drewniany patyk do mieszania w słoiku oraz woda. Woda. Woda nie zimna, nie gorąca, woda letnia. Woda letnia do zakwasu. Yy, mamy tutaj w wadze dwieście gram mąki żytniej. Dosypujemy do słoika, do tego zakwasu wcześniejszego, który już mamy. Teraz następuje dokarmianie zakwasu. Powiem tak, istnieją cztery fazy, yy, cztery stany zakwasu. Zaczniemy może od tego najgorszego. Zakwas zepsuty, zakwas głodny, zakwas dokarmiony i zakwas pracujący. Wszystkie te stany będą różniły się od siebie. Zakwas zepsuty, on będzie pachniał intensywnie, no, albo pojawi się na wierzchu pleśń. Wtedy, gdy pojawi się pleśń, tak naprawdę już nie można z tego zrobić nic. Lepiej ten zakwas wyrzucić i zacząć ten proces od początku, zrobić świeży zakwas. Kolejna faza, o której mówiłem, to będzie za, to jest zakwas yy, głodny. Zakwas głodny będzie urośnięty w słoiku, ale bardzo opadnięty na dół. Wtedy będzie ten znak, że ten zakwas potrzebuje nowej pożywki w postaci wody i, i mąki, żeby mieć tę siłę do działania, do rośnięcia, do fermentacji. Następnie zakwas dokarmiony. No zakwas dokarmiony, proszę Państwa, będzie mniej pachniał właśnie tym, tą, tą, tą taką nutą kwasowości i to będzie taka, no najprościej mówiąc, mieszaninka wody i, i, i mąki. Do zakwasu również dolewamy taką samą ilość wody, czyli w tym przypadku dwieście gram. dwieście gram mąki, więc dwieście gram wody. Woda oczywiście letnia. Nie gorąca, nie zimna, ale letnia, tak około, około dwudziestu ośmiu do trzydziestu stopni. Dolewamy do słoika i całość mieszamy.
Mieszamy tak, żeby nie było żadnych grudek, żeby nie było, żeby całość była dobrze wymieszana, mąka z wodą. Jeżeli mamy tutaj po bokach słoika starszy zakwas, na przykład z dnia poprzedniego, oblepiony, to nie szkodzi. Możemy go po prostu zdrapać i on nie przeszkadza w niczym, nawet, nawet jest lepiej, jak on tam jest. Zakwas pracujący. Zakwas pracujący będzie charakteryzował się wysokim stanem na przykład w słoiku. Będzie również miał charakterystyczne pęcherzyki powietrza, które, które będą mieściły się w, w słoiku czy w bądź innym naczyniu. Zakwas, mój zakwas ma jakieś pół roku. To jest dobry zakwas, nie stwarza mi żadnych większych problemów i ogólnie czym starszy zakwas, tym dłużej może przebywać w lodówce. Tym jest mniej grymaśny, jest bardziej stabilny. Zakwas świeży, tygodniowy, dwutygodniowy, do miesiąca jest dobrym zakwasem do wykorzystania na co dzień, do wykorzystania na bieżąco. Ale jeżeli chcemy, żeby zakwas posiedział nam dłużej, bez, bez zbędnego dokarmiania, bez patrzenia, to taki półtora miesięczny, dwumiesięczny zakwas dokarmiany dzień w dzień, możemy go spokojnie włożyć do lodówki i on miesiąc, nawet dwa miesiące bez zaglądania będzie tam siedział, nie zepsuje się, nic się złego z nim nie stanie. Powiem teraz, jak, jak obudzić taki zakwas, który jest w lodówce. Ja robię tak. Na noc wyciągam słoik z lodówki, stawiam go na blacie kuchennym, żeby on nabrał tej temperatury pokojowej, żeby się po prostu y, ocieplił, żeby, żeby, żeby zaczął się powoli budzić. Rano dodaję do niego określoną ilość mąki i taką samą ilość wody, mieszam i odstawiam na dwadzieścia cztery godziny. Później daję jeszcze raz i wtedy już powinien być zakwas obudzony, dokarmiony, obudzony i powinien być gotowy do działania, gotowy do wypieku. Zakwas z powodzeniem można suszyć. Można go przechowywać znacznie dłużej niż, niż ten normalny zakwas i wykorzystać go, kiedy będzie nam potrzebny. Jak suszyć zakwas? Bardzo prosto. Taką ilość, cienką ilość zakwasu rozprowadzić na papierze, na przykład do pieczenia. Wyschnie, on tak zaschnie się, skruszy i ten skruszony, zaschnięty zakwas możemy przechowywać w pojemniku plastikowym, zamkniętym i wykorzystać go, kiedy chcemy. Teraz będziemy dokarmiać zakwas razowy z mąką, z mąką oczywiście razową. Tutaj mam mąkę żytnią dwa tysiące. Również odmierzymy dwieście gram mąki żytniej i dwieście gram wody. Tak powstaje zakwas. Sukcesywnie dodawana, dodawana odpowiednia ilość mąki i odpowiednia ilość wody. Zakwasy są gotowe, wymieszane. Przykrywamy je papierem. O, inni mają zakrątkę, zakręcają je nie do końca. Ja wykorzystuję zwykły ręcznik kuchenny, papierowy. Dobrze się sprawdza. Jest dobry. Nieraz jak mam pół słoika zakwasu, a zakwas jest bardzo mocny, to na drugi dzień przychodzę, miałem taką sytuację, wylał się zakwas na dół yy, yy, ze słoika, po prostu był taki mocny. No ale dobrze, to świadczy tylko o, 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 o mocy zakwasu i o jego właściwościach. Pamiętamy, pamiętamy bardzo dobrze sytuację z początku pandemii koronawirusa, gdzie w sklepie brakowało podstawowych środków spożywczych, żywnościowych. Ludzie wykupili drożdże, panika, co to będzie. Yy, mając taki zakwas, nie musimy mieć drożdży. Upieczemy pieczywo bezpośrednio ze zakwasu. Do tego zakwasu w pieczeniu, w procesie pieczenia, produkcji chleba można dodać drożdże. To nie przeszkadza niczemu. Te pieczywo będzie miało poprawiony smak, aromat, zapach, świeżość, trwałość. Zakwas ma wielorakie zastosowania zdrowotne. Jest on, jest to środowisko kwaśne, które no nie dopuszcza rozwój innych bakterii, innych, innych organizmów, a to jest zdrowe środowisko i dla organizmu człowieka naprawdę bardzo, bardzo wspomagające. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne moje odcinki. W przyszłym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak powstaje chleb w foremce. Chleb, który Jest mieszanką kilku mąk, nie jednej. Dodaję tam mąkę orkiszową, żytną, żytnią i pszenną, ale o tym wszystkim w następnym odcinku. I zapraszam do spotkania w przyszłym odcinku. Dzięki!